Dalej porządki na warsztacie. Tutaj młynek od ekspresu do kawy. Silnik szeregowy, już w tym przypadku się nie pomylę. Szczotkowy. Tutaj widać szczotki. I z tego wirnika idzie do jednego uzwojenia stojanu i z drugiej szczotki do drugiej cewki na stojanie. Także tu przede wszystkim będzie rozbiórka tego silnika szeregowego. Tu jeszcze tak prawdopodobnie ten młynek jest z nierdzewki, ale jak to wykręcić, nie mam pojęcia. Są te młynki, gdzieś tam widziałem z ceramicznym, taką reklamę widziałem, że z ceramiczny młynek. Czy to lepiej, czy to gorzej? No dla tych, co robią recykling, to wiadomo, że jest gorzej, no bo ceramika to jest ceramika, tak? A nierdzewka zawsze ją można sprzedać. Dobra, powoli odkręcam to, co jest do odkręcenia. Nie ma co tutaj marudzić. Jak to powiedział widz, czyli tutaj chodzi o Gałgana. Akcja liść dębu. Porządek, porządek, jeszcze raz porządek. Śrubeczki do puszeczki. Ciekaw jestem, czy tu coś trzeba będzie wybijać, coś zrobić takiego, żeby usunąć ten silnik. To znaczy się albo wybijać, albo coś rozklinować, no bo różnie jest to wszystko montowane, nitowane. No tutaj widzę, jest tylko śrubki są. No ale tulejka jest tam mosiężna na przykład. To już jest jakiś też plus takiego mocowania. I mosiądz ze stalą to są takie elementy, które się nie zacierają, więc dlatego jest tak to zrobione, nie inaczej. No i to stosunkowo, jeśli chodzi silnik ten, a kable, wiadomo, że więcej miedzi będzie na kablu, na tym przewodzie. Zawsze się mówi kabel, kabel, ale już mówiłem kiedyś, że jest różnica między kablem a przewodem. Miedź wybita, znaczy mosiądz wybity, blacha do blachy. Ok, mosiądz nie ważę, tylko do pojemnika i to będzie później ważone.
Przyspieszam, zobaczycie, ile udało mi się z tego silnika odzyskać. Silniczka ze stojanu bardzo mało miedzi. Tutaj nawet nie ma za bardzo co 50 gram, także jeszcze pościągam tą izolację. Dlatego ja jej teraz nie ściągam, bo to się wszystko rozsypie. Przed włożeniem do wora to będzie usunięte. Wirniki trzeba odłożyć. Już jedną paczkę wysyłałem. Jeśli jest jakaś akcja w zbieraniu wirników, dajcie znać. No jak się uzbiera, tam pamiętam, chyba było 100 kilo do zebrania takich wirników. A jak mi się uzbiera, nikt nie będzie robił akcji z wirnikami, to po prostu sam będę wyciągał miedź z tego. No tu jedyna dobra metoda to jest niestety grzanie, tak? Grzanie, bo są wirniki takie, które są zalane żywicą dosyć mocno, no i nie ma innej metody, żeby odzyskać miedź. Natomiast tych kabli, no przewodów, kabli, tak, bo kable też są ziemne, ale to przewody instalacyjne okrągłe, no to nic lepszego oprócz takiego nożyka Jokari nie ma, bo bardzo szybko ściąga izolację i to jest jedno pociągnięcie i praktycznie ta wierzchnia izolacja jest od razu ściągana.
No i z takich przewodów będzie na pewno więcej miedzi niż z takiego silnika. No ale jeśli ma być sprzątanie, no to trzeba wszystko, to co możliwe, trzeba odzyskać, posegregować. Tu na przykład mosiężne tulejki, mosiężne czy brązowe. No w każdym razie wygląda to na mosiądz do jednego pojemnika. Na wierniczki muszę coś znaleźć, bo mam już trochę tutaj poskładanych. No i kończąc z tymi kablami, powiem Wam, że coraz więcej filmów będzie na warsztacie, dlatego że zimno i prace budowlane, takie elektryczne prace, to tylko się jedzie do awarii albo do pomieszczeń zamkniętych. Już nikt na budowach nie chce pracować przy wykończeniówce w takiej pogodzie. No chyba że jest obiekt zamknięty, no to wtedy inaczej, ale ze względu na pogodę, jeśli jak przyjdą silne deszcze, wiatry, później pojawi się minusowa temperatura, no to prace budowlane są wstrzymane. No ze względu na to, że inaczej, raz się inaczej pracuje, drugi raz sprawa zgnięcia tynków, posadzek i tak dalej, i tak dalej. Chociaż teraz chemia jest dodawana i do tynków, i do betonu, tak żeby to można było te prace budowlane w jak najkrótszym terminie zakończyć. Ale to zawsze ta praca inaczej wygląda, jak jest ciepło, tak? Jeszcze nie ma takich srogich temperatur. Pojawiają się jeszcze w dzień temperatury powyżej 20 stopni, no ale w nocy już jest w granicach 10. Czuć chłód, że tak powiem, więc na warsztacie trzeba powoli odpalać Grzejniki, kozy, różne urządzenia grzewcze, farelki. Też słyszałem taką, pierwszy raz słyszałem taką nazwę jak fawirek. Fawirek to jest właśnie rodzaj farelki. No koza to już wiadomo, wszyscy wiedzą, co to jest. Ale piszcie pod filmem, jak słyszeliście, jakie nazwy słyszeliście na piec typu koza albo na grzejnik elektryczny, jak inaczej są nazywane właśnie tego typu sprzęty. Przeważnie w warsztatach, w garażach. Też są przecież oleje, znaczy na olej opałowy są takie piece, na jakieś trociny, na jakieś tam inne historie, które mają swoją nazwę. To na sam koniec chcę Wam pokazać, ile jeden drut wyciągnięty z przewodu waży. I będzie chyba więcej niż cały ten stojan z silnika. Jeszcze dwa ruchy, jeśli chodzi o ściąganie izolacji. Jeśli jest ostre tego typu narzędzie, no to bardzo szybko ściągnąć tą izolację. Dobra. To jest jeden kawałek. Muszę niestety przeciąć go na pół, bo jest długi. Już mam 20 gram. To jest tylko z jednego druta w tym przewodzie okrągłym. Nie, to nie, to był płaski przewód, sorry. Okrągły to był 4 razy 1,5. A ten jest 3 razy 1,5, ale przewód za to dłuższy. 50 gram, czyli jest porównywalnie, czyli jeden przewód razem z tym stojanem daje nam 100 gram. 105 dokładnie. Czyli jeden przewód jest taką samą ma wagę jak stojan z silnika szeregowego z młynka do kawy. Znaczy może nie młynek do kawy, tylko to był ekspres do kawy. Dobra, pozdrawiam. Wszystkiego dobrego.